Partnerem cyklu jest agrotechnika.co, oferująca nasiona rzepaku z darmową dostawą. Witam serdecznie. To nasz kolejny podcast i zarazem drugi odcinek naszego cyklu Agrotechnika doradza. Razem ze mną wciąż jest pan dr Piotr Hulanicki, ekspert do spraw nasiennictwa w Polsce. W poprzednim naszym odcinku rozmawialiśmy o optymalnych terminach siewu. Tym, którzy jeszcze nie słyszeli naszego poprzedniego podcastu, mogę powiedzieć jedynie zapraszam, bo warto. Panie Piotrze, w tym odcinku porozmawiajmy o przygotowaniu gleby. No właśnie, jak przygotować dobrze glebę do siewu?
Więc jeśli chodzi o przygotowanie gleby do siewu, to jest proces, który decyduje o tym, czy będziemy mieli wschody wyrównane, czy nie. Tu zdecydowanie zaleciłbym zwrócenie uwagi na głębokość uprawy, która warunkuje po prostu zachowanie odpowiedniego podsiąku wody. Czyli nasiona umieszczone podczas siewu muszą mieć dosyć stabilny dostęp do wody, kapilary muszą być utworzone w tej glebie, tak aby ten dostęp do wody tych ziarniaków był dosyć dobry. Więc ta głębokość uprawy powierzchniowej będzie zależna od tego, w jakiej głębokości dany gatunek wysiewamy. Czyli inaczej mówiąc, rośliny takie jak na przykład bobik fanfare czy groch uprawiamy glebę na głębokość 5 cm dla grochu, gdyż taka głębokość mniej więcej tego siewu jest. Natomiast przy bobiku możemy sobie pozwolić na głębszą 9-10 cm uprawę. I tutaj jest to przewidziane właśnie taka głębokość siewu dla tych dwóch gatunków. Natomiast w przypadku uprawy podzboża ta uprawa opiera się na 2-3 cm uprawie powierzchniowej, która ma zapewnić po prostu przewietrzenie wierzchniej warstwy gleby, zachowanie wilgoci w glebie, zoptymalizowanie tej warstwy wilgotnościowej i to zapewnia po prostu wyrównane wschody.
Panie Piotrze, a co wobec tego z głębszą warstwą gleby w przypadku orki?
Całość uprawy musi być obarczona również i odpowiednią głębokością tej głębszej uprawy, czyli jeżeli wykonujemy normalną, tradycyjną orkę, ta orka musi być wyrównana. Nie może być jakichś garbów zbyt dużo na powierzchni tego pola, gdyż później uprawiając ją nie jesteśmy w stanie zachować tej głębokości, o którą nam chodzi.
A uproszczenia w uprawie, jak pan to widzi?
W przypadku upraw uproszczonych, czyli takich z pominięciem powiedzmy orki, czyli jakieś głębsze uprawy polegające na agregatach łapowych, powoduje, że zachowujemy dosyć dobry podsiąg wody, nie przemieszczamy gleby, życie biologiczne jest nienaruszone. Jest to w tej chwili taki trend, który pozwala na przyspieszenie upraw. Niemniej jednak należy pamiętać zawsze przy uprawie gleby, że wilgotność gleby odgrywa decydującą rolę co do jakości późniejszych wschodów i wzrostu i rozwoju roślin. Jest to proces, który no, dał się jakby odczuć w wielu rejonach północnej Polski w zeszłym roku jesienią, kiedy mieliśmy do czynienia właśnie z dużym uwilgotnieniem gleby i ta uprawa no, przebiegała w warunkach, że tak powiem, ekstremalnych, prawda? Wybieraliśmy momenty, kiedy można wjechać, było to trudne, ale uprawa przy takim uwilgotnieniu gleby powoduje, że każdy przejazd w zasadzie maszyny czy ciągnika na tym polu jest widoczny potem w okresie wegetacji zmienną wysokością roślin i rozwoju tych roślin, więc to trzeba brać zdecydowanie pod uwagę, że mazanie się w tej glebie, mówiąc brzydko, w fazie jej bardzo mocnego uwilgotnienia skutkuje po prostu nie do naprawienia szkodami w uprawie rośliny.
Dziękuję serdecznie, panie Piotrze. My do naszej rozmowy wracamy. W następnym odcinku poruszymy temat zakwaszenia gleby. Oczywiście wszystkich naszych słuchaczy zachęcam do tego, żeby odsłuchać poprzedni podcast i odwiedzać na bieżąco agrofakt.pl. A do tego jesteśmy na Facebooku, śledźcie nas, bo naprawdę warto. Do usłyszenia.